Wokół Warszawy z przełomu XIX i XX wieku narosło wiele mitów. Po tragedii II wojny światowej wzmocnionych nostalgią za utraconym miastem. Większość fotografii z tamtej epoki koncentruje się na najpiękniejszych ulicach i placach, takich jak Krakowskie Przedmieście, Nowy Świat, Marszałkowska czy Plac Teatralny. Ale stanowiły one znikomy odsetek w gąszczu setek innych arterii i zaułków, które w żadnym razie nie pasowały do wizerunku metropolii. Zdegradowana do roli stolicy zaledwie guberni Warszawa była miastem zabudowanym zbyt gęsto, chaotycznie i przeważnie brzydko, a jej obrzeża w warunkach obostrzeń właściwych miastu twierdzy straszyły nędzą i bardziej przypominały żydowskie miasteczka kresowe niż cywilizowane dzielnice. Wskutek carskich restrykcji brakowało wielkomiejskich założeń urbanistycznych i wspaniałych gmachów użyteczności publicznej. W zamian w nadmiarze pleniły się całe dzielnice koszar z garnizonowymi cerkwiami oraz rozległe tereny kolejowe sięgające do samego centrum. Podstawową materią miasta były jednak tysiące kamienic czynszowych.
Warszawa była jednak przede wszystkim miastem kontrastów. Gdy przy jakiejś głównej ulicy królowały wspaniałe rezydencje albo wielopiętrowe domy z luksusowymi sklepami, kawiarniami czy lokalami rozrywkowymi, to wystarczyło skręcić za róg w jedną z kilometrowej długości przecznic, aby ujrzeć szeregi nędznych czynszówek, a nawet chylące się ku ziemi domy drewniane, zamieszkane przez mrowie ludzi, którym niejednokrotnie w oczy zaglądał głód. Dziś jednak pokażemy okruchy tego piękniejszego oblicza Warszawy.
Najbardziej opresyjne lata zaboru rosyjskiego po powstaniu styczniowym 1863 roku pozbawiły warszawski ratusz możliwości aktywnego wpływania na kształt miasta, które w czasach najbardziej metropolitarnej fazy rozwoju stolic europejskich rozwijało się wprawdzie bardzo intensywnie, ale bezplanowo. O wszystkim decydowały rosyjskie władze gubernialne i wojskowe, albo nawet te w Petersburgu.
W tych warunkach nieliczne reprezentacyjne gmachy budowali w większości zaborcy do swych celów. Inne, jak na przykład siedziby banków czy towarzystw ubezpieczeniowych, były dziełem prywatnego kapitału, a tylko nieliczne, jak na przykład siedziba Warszawskiego Towarzystwa Muzycznego, czy wspaniały, choć wciśnięty w ciasną zabudowę gmach Filharmonii Warszawskiej, powstawały z publicznych składek. Ostatnia wojna zmiotła z powierzchni ziemi większość tych niezwykle charakterystycznych dla miasta obiektów, inne zaś uzyskały podczas odbudowy zupełnie odmienne, z reguły siermiężne oblicze.
Rusyfikacja systemu oświaty skłoniła władze zaborcze do inwestowania w gmachy szkół i uczelni. Symbolem nowych porządków stał się Pałac Staszica, już w latach 30. XIX wieku zajęty na siedzibę rządowego drugiego gimnazjum męskiego. Pod koniec stulecia został przebudowany, zyskując prowokacyjny kostium w stylu neoruskim oraz kopułkę prawosławnej cerkwi.
Na dziedzińcu uniwersyteckim wyrósł w 1894 roku gmach biblioteki, który zasłonił historyczny Pałac Kazimierzowski. Autorami klasycyzująco-eklektycznej architektury byli Antoni Jabłoński-Jasieńczyk i Stefan Schiller. Rosyjską szkołą wyższą była również Politechnika, mimo iż swe powstanie zawdzięczała milionowej łapówce wręczonej przez warszawską delegację carowi Mikołajowi II. Architekci Stefan Schiller i Bronisław Brochwicz-Roguński wznieśli do 1901 roku eklektyczne gmachy o tak kosmopolitycznym obliczu, iż śmiało mogłyby stanąć w dowolnym europejskim mieście, od Odessy po Madryt. W tym kontekście kryty dziedziniec gmachu głównego kryje prawdziwą niespodziankę. Odpowiedzialny za jego projekt Schiller wykreował to wnętrze na podobieństwo dziedzińca polskiego zamku renesansowego z arkadowymi krużgankami i pysznymi schodami, które otwarcie nawiązują do pierwowzoru z Baranowa Sandomierskiego. Była to wyraźna manifestacja stylu narodowego, a za taki na przełomie wieków patriotyczne kręgi polskiej elity uważały właśnie rodzimy renesans. Przy ulicy Fredry ocalały dwa bogato zdobione gmachy instytucji finansowych. Bank Zachodni pod numerem 6 został ukończony dla Hipolita Wawelberga w roku 1897 na podstawie projektu Józefa Piusa Dziekońskiego. Zniszczony po wojnie bogaty wystrój fasady został przywrócony w 1995 roku, natomiast równie obficie dekorowane wnętrza, westibul, bankowa sala operacyjna, pomieszczenia sejfów, klatka schodowa i gabinety przetrwały w oryginalnym stanie. W pełni autentyczny jest sąsiedni gmach Banku Zachodniego, wybudowany równocześnie z bankiem Wawelberga przez Kazimierza Lewego. Po kilku latach zostało dobudowane górne piętro. Fasada jest nieco skromniejsza, ale solidnie wykonana z użyciem ceramicznych płytek licówki. Wewnątrz przyciąga uwagę przede wszystkim sala operacyjna, oraz sala posiedzeń zarządu.
U progu rządów Mikołaja II zapanowała pewna odwilż polityczna, która w spacyfikowanym kraju nadwiślańskim pozwoliła Polakom na choćby cząstkowe odrodzenie świeckiego życia społecznego. Przeważnie metodą zakładania stowarzyszeń kulturalnych, zawodowych czy sportowych. Pod takimi przykrywkami kwitła, rzecz jasna, działalność patriotyczna.
Do najwcześniej założonych takich organizacji należało Warszawskie Towarzystwo Wioślarskie, którego siedziba wyrosła w 1897 roku przy ulicy Foksal. Kredytodawca, hrabia Ksawery Branicki, zażyczył sobie, aby budynek uzyskał fasadę wyłożoną płytami licówki w celu upodobnienia do elewacji jego pobliskiego pałacu oraz innych wznoszonych w sąsiedztwie kamienic. Architekt Bronisław Brochwicz-Roguński wykreował fasadę w formach wyraźnie nawiązujących do romanizmu i gotyku, wprowadzając symbolikę związaną z żeglugą śródlądową. Wiosłowy korab jako wiatrowskaz na wieżyczce, niestety niezachowany, oraz rzeźbę Alegoria Wisły, dłuta Hipolita Marczewskiego. Kobiecej postaci na łodzi towarzyszą dzieci, w których Polacy dopatrywali się podległej królowej rzek, tych tworzących niegdyś granice Wielkiej Rzeczpospolitej, Odry, Dniepru i Dźwiny. Pełną rozmachu siedzibę Stowarzyszenia Techników przy ulicy Włodzimierskiej, dziś Czackiego, oddano do użytku w roku 1905, a więc w czasie rewolucyjnych zamieszek w Imperium Rosyjskim. Jan Fijałkowski nadał fasadzie budynku formy neobaroku ze sztukateriami Józefa Gardeckiego, wszakże znacznie przetworzone w duchu nawiązującym do secesji. Za dekorację rzeźbiarską odpowiadał Zygmunt Otto, którego olbrzymią figurę Ikara ustawiono między kopułami wieńczącymi elewację. Na drugim piętrze dostrzegamy kolejne posągi: Archimedesa i kobiety z radium, oczywistej aluzji do Marii Skłodowskiej-Curie. Wręcz pałacowy wystrój uzyskały wnętrza, w tym klatka schodowa i sala balowa.
Po zniszczeniach wojennych gmach odbudowano niestarannie, bez posągu Ikara i bez kopuł. Natomiast częściowo ocalałe wnętrza dopiero w ostatnich latach są restaurowane, wszakże w postaci znacznie skromniejszej od oryginału.
Więcej szczęścia miał ocalały podczas wojny gmach Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych, który otworzył swe podwoje w 1900 roku. Stefan Schiller wykreował elewację w klasycyzującej tzw. Palladiańskiej wersji neorenesansu. W kolumnowym ryzalicie fasady zwracają uwagę podokienne inskrypcje poświęcone wielkim XIX-wiecznym twórcom polskiej sztuki. A nad nimi trzy grupy rzeźbiarskie dłuta Zygmunta Otto. Alegorie starożytności, gotyku i odrodzenia.
Główna klatka schodowa przetrwała w oryginalnym stanie i zachwyca bujnym wystrojem. U szczytu marmurowych schodów przyciąga wzrok posąg gladiatora, dzieło Piusa Wielońskiego, którego kopia z brązu zdobi Park Ujazdowski. Katolickie kościoły i prawosławne cerkwie stały się symbolami wojny między caratem a podbitym narodem. W ramach represji po upadku obu XIX-wiecznych powstań władze przerobiły niektóre kościoły na cerkwie, a po powstaniu styczniowym zlikwidowały większość klasztorów. Mnogość cerkwi nie wynikała z potrzeb wiernych, a służyła zrusyfikowaniu panoramy miasta. Symbolem dominacji prawosławia nad wielonarodową Pragą stała się w 1869 roku cerkiew pod wezwaniem Apostołom Równej Świętej Marii Magdaleny, obecnie katedralna. Zaprojektowana w stylu rusko-bizantyjskim, górowała nad nędzną zabudową warszawskiej Pragi pięcioma cebulastymi kopułami, które osadzono na smukłych bębnach pokrytych specyficznie rosyjską dekoracją, tak zwanymi kokosznikami. Wnętrze do dziś zachowało autentyczny, pełen mistycyzmu charakter, w którym dominuje półmrok rozjaśniany blaskiem świec odbitym w rozlicznych złoceniach, a przede wszystkim wielki ikonostas z carskimi wrotami pośrodku. Pod nawą znajduje się mało znana turystom dolna cerkiew, a w niej przecudnej urody fragmenty mozaik stworzonych na przełomie wieków przez czołowych artystów Petersburskiej Akademii Sztuk Pięknych. Zostały one uratowane z największej spośród warszawskich cerkwi, Soboru Aleksandra Newskiego, którego rozbiórkę zakończono w 1926 roku.
Rusyfikacyjna polityka caratu, ogólnie bardzo opresyjna, była jednak pełna niedociągnięć i niekonsekwencji. Jak bowiem inaczej wytłumaczyć zgodę na budowę olbrzymiego kościoła nieopodal cerkwi świętej Marii Magdaleny, do tego znacznie od niej wyższego? Tym jednym posunięciem władze skutecznie pogrzebały precyzyjnie przygotowany plan nadania panoramie warszawskiej Pragi oblicza typowego rosyjskiego miasteczka.
Kościół powstawał długo, od 1887 do 1901 roku. Architekt Józef Pius Dziekoński wymurował istną katedrę, stosując cegłę licową nie tylko w elewacjach, ale również w ażurowych hełmach frontowych wież. Posągi patronów kościoła, świętego Michała Archanioła i świętego Floriana, osadzono na ścianach transeptu. Neogotycki styl, potraktowany z naukową precyzją, objął w posiadanie również wnętrze wraz z ołtarzami i innym wyposażeniem.
Dziekoński był twórcą z górą setki kościołów w tzw. stylu wiślano-bałtyckim, odmianie neogotyku, którą polscy teoretycy sztuki opacznie dźwignęli do rangi stylu narodowego. Tymczasem dwuwieżowa świątynia bardziej przypominała nadreńskie katedry, a liczne inne budowle w stylu określanego jako gotyk mazowiecki dziwnie podobne były do architektury krzyżackiej.
Na początku lat 30. zbyt ciężkie hełmy groziły zawaleniem wież, to też trzeba je było rozebrać. W roku 1944 Niemcy wysadzili świątynię w powietrze i dziwnym trafem ocalały jedynie przęsła z figurami patronów. Powojenna, wieloletnia rekonstrukcja według koncepcji Stanisława Marzyńskiego zasadniczo przywróciła świątyni dawny kształt, wszakże z pewnymi zmianami w partii fasady i z lżejszymi hełmami wież wykonanymi z metalu. O ile Kościół praski był, wbrew intencjom fundatorów, zdecydowanie kosmopolityczny w swym na wskroś zachodnioeuropejskim neogotyckim kostiumie, to świątynia Najświętszego Zbawiciela przy placu jego imienia nosiła znamiona otwartego wyzwania rzuconego władzom i to w dzielnicy zamieszkałej w znacznym odsetku przez Rosjan. Konkursowy projekt Dziekońskiego wykonany w 1900 roku we współpracy z Ludwikiem Panczakiewiczem i Władysławem Żychiewiczem wyróżnił się na tle prac o najczęściej neogotyckiej stylistyce szatą w duchu polskiego renesansu. Była to pewnego rodzaju ucieczka do przodu w poszukiwaniu stylu narodowego w sytuacji, gdy tzw. gotyk wiślano-bałtycki zawiódł pokładane w nim nadzieje. Prace budowlane trwały do roku 1911, a te we wnętrzach znacznie dłużej. Architekci nie zdołali znaleźć renesansowej formuły dla samej bryły z braku pierwowzorów w tak dużej skali. Adaptowali więc układ gotyckiej dwuwieżowej bazyliki z transeptem, modelując poszczególne jej segmenty w czytelnym nawiązaniu do różnych zabytków architektury polskiej z XVI i XVII wieku. Szczyt fasady i szczyty obu ramion transeptu kojarzą się więc z pierwowzorami z kazimierskich spichlerzy. Wieże to zdublowana wersja dzwonnicy jasnogórskiej. Sygnaturka przypomina hełm ratusza w Poznaniu, a kaplicę przy prezbiterium kaplicę zygmuntowską na Wawelu. Obok dziedzińca gmachu głównego Politechniki i architektonicznej obudowy wiaduktu Mostu Poniatowskiego, Kościół Zbawiciela jest najbardziej monumentalnym spośród zachowanych przykładów neorenesansu w roli polskiego stylu narodowego. Liczna rzesza warszawskich Żydów była wyznaniowo bardzo podzielona i skonfliktowana. Tylko tak zwani postępowcy, dążący do asymilacji z kulturą i językiem polskim, łamali odwieczne zasady liturgiczne, a ich najbardziej okazała synagoga nad Tłomackiem długo budziła zgorszenie wśród ortodoksów.
Ukończona w 1876 roku według projektu Leandra Marconiego, uzyskała na wskroś europejskie oblicze oraz polskojęzyczną inskrypcję na fasadzie i tylko hełm ukształtowany na podobieństwo korony Tory oraz stojące przed portykiem kandelabry menory świadczyły o przeznaczeniu wspaniałego gmachu. Tę właśnie synagogę w maju 1943 roku wysadził w powietrze generał Stroop, w ten propagandowy sposób oznajmiając koniec epoki istnienia dzielnicy żydowskiej w Warszawie.
Spośród dziesiątek historycznych warszawskich synagog i setek mniejszych żydowskich domów modlitwy do dziś przetrwała i nadal funkcjonuje tylko jedna jedyna bożnica. Zbudowana w 1902 roku przez Karola Kozłowskiego, autora Warszawskiej Filharmonii, została ufundowana przez małżeństwo Nożyków i później podarowana gminie wyznaniowej. Jak wiele innych ortodoksyjnych synagog została ukryta w czeluści obudowanych oficynami podwórzy i dopiero dziś stoi osamotniona.
To jedna z najbardziej okazałych bóżnic spośród kiedykolwiek wzniesionych w naszym mieście. Architekt nadał jej formy neoromańskie, które obok mauretańskich urosły w społeczności żydowskiej nieomal do rangi stylu narodowego. Przy czym romanizm w opozycji do gotyku znamionował starszeństwo w wierze względem chrześcijaństwa, a maurytanizm orientalną genezę narodu. Po połowie XIX wieku w Warszawie powstawały liczne rezydencje, stawiane najchętniej blisko centrum miasta. Z czasem opasanie Warszawy pierścieniem fortów, skutkujące drastycznym zacieśnieniem zabudowy, doprowadziło do szybkiej wymiany wielu miejskich willi i pałacyków na dochodowe kamienice. Liczne inne zaś padły ofiarą ostatniej wojny i późniejszych rozbiórek. Do dziś jednak możemy zobaczyć niedobitki takich niewielkich rezydencji w Alejach Ujazdowskich i przy jej przecznicy, Alei Róż, gdzie powstała jedyna w mieście prywatna kolonia willi przeznaczonych na wynajem i sprzedaż. Początkowo budowano je przeważnie dla arystokratów, ale wiele z nich szybko przeszło w ręce właścicieli fabryk funkcjonujących na pobliskim Powiślu, np. Stanisława Lilipopa i Wilhelma Raua. Do zupełnie innej ligi należy Pałac Zamoyskich, który malowniczo zamyka oś ulicy Foksal, dawnej alei ogrodu rozrywkowego. Zbudowany w 1879 roku przez Leandra Marconiego, wyraźnie nawiązuje do zamkowej architektury francuskiej doby późnego renesansu. To ostatni warszawski pałac kontynuujący odwieczne rozwiązanie. Podział na dziedziniec przedni z ozdobną bramą i bocznymi oficynami, korpus główny oraz ogród na zapleczu.
Bardziej nowoczesny charakter wyróżnia przyuliczny pałac Jana Karnickiego, senatora w rosyjskiej Dumie, ukończony w roku 1878. Jego twórca, Józef Hus, studiował w Berlinie i tamtejszy nurt eklektycznego neorenesansu zaimplantował na grunt warszawski, wzorując się m.in. na rezydencjach autorstwa Georga Hitziga.
Hitzig pozostawił ślad również w naszym mieście i to na miarę ówcześnie w Warszawie niespotykaną. Ukończony w 1871 roku przy obecnym Placu Małachowskiego pałac Leopolda Kronenberga, bajecznie bogatego przemysłowca, bankiera i magnata kolejowego, kosztował okrągły 1 000 000 rubli w złocie. Za taką kwotę można było w tamtych czasach wznieść przynajmniej 10 luksusowych kamienic.
Właściciel wybrał zagranicznego architekta, ponieważ żaden z miejscowych nie był w stanie sprostać jego wymaganiom, szczególnie w kwestiach najnowocześniejszego wyposażenia technicznego. Wysmakowane dekoracje zewnętrzne zostały wykonane z kamienia i terakoty, ale to wystrój i wyposażenie wnętrz dosłownie zapierały dech w piersiach, mogąc się równać wręcz z królewskimi rezydencjami Europy. Oprócz gigantycznych komnat reprezentacyjnych, całe skrzydła pałacu przeznaczono na osobne apartamenty właściciela, jego żony, synów i córek. Pałac spłonął niestety w 1939 roku, ale jego świetnie zachowane i zabezpieczone mury barbarzyńsko zburzono dopiero 23 lata później. Do naszych czasów przetrwała rezydencja Karola Szlenkiera, magnata przemysłowego, ukończona w roku 1884 na podstawie projektu Witolda Lanciego. Gmach, już przed wojną siedziba ambasady Włoch, został bardzo zniszczony w 1944 roku, a później wyremontowany ze znacznymi ubytkami w dekoracji fasady. W znacznie lepszym stanie przetrwały skrzydła podwórzowe. We wnętrzach natomiast pierwotną dekorację zachowała tylko klatka schodowa, obecnie najwspanialsza w mieście z tamtej epoki, oraz sypialnia pana domu, dziś gabinet ambasadora. Tu i ówdzie można jeszcze spotkać mniejsze rezydencje z przełomu wieków, czasem stojące przy ulicach, a czasem poukrywane w podwórzach kamienic. Do pierwszej kategorii należy Pałacyk Czapskich przy ulicy Zielnej, wykreowany w 1875 roku przez Jana Kacpra Heuricha w manierze paryskich hotels. Do drugiej zaś neorokokowa siedziba Warszawskiego Towarzystwa Myśliwskiego, dzieło francuskiego architekta François Harvé z roku 1900.
W drugiej połowie lat 70. miasto doświadczyło ruchu budowlanego o skali nieznanej nigdy przedtem. Ekstensywnie zagospodarowane, peryferyjne dzielnice takie jak Muranów, obecne południowe Śródmieście czy Zachodnia Wola, zapełniły się kilkoma tysiącami nowych kamienic, na razie niezbyt wysokich, gdyż miejsca było pod dostatkiem i liczył się jak najszybszy dochód z czynszu lub sprzedaży domu w sytuacji konieczności szybkiej spłaty komercyjnych kredytów. Po utworzeniu przez Rosjan w roku 1883 twierdzy Warszawa skończyła się terytorialna ekspansja miasta, które od tej pory zaczęło się coraz bardziej zagęszczać i piąć w górę. Gwałtownie rosnące ceny gruntu skłaniały do budowania wyżej i wyżej, co było możliwe w warunkach coraz mniej skutecznych przepisów budowlanych. Na zapleczu kamienic zabudowa gospodarcza ustępowała miejsca zwartym zespołom oficyn mieszkalnych, których inwazję hamowała jedynie wciąż obowiązująca minimalnie dopuszczalna powierzchnia podwórz. Pod koniec wieku centralne dzielnice Warszawy wyglądały z lotu ptaka jak plaster pszczeli.
Nieliczne domy przy głównych ulicach miasta budowano naprawdę solidnie, a ich projekty w różnych odcieniach historyzmu sporządzali uznani architekci. Starannie obliczali oni proporcje i rozmieszczenie detalu kształtowanego na ceglanej podbudowie. Burżuazyjna elita domagała się coraz bardziej wystawnych fasad, tym bardziej iż Towarzystwo Kredytowe Miejskie premiowało właśnie domy najbardziej ozdobne.
Skłaniało to większość kamieniczników do pójścia na skróty i zdobienia swych pospiesznie wznoszonych czynszówek tandetnymi detalami z gipsu, blachy cynkowej i drewna, wyrobami produkowanymi na skalę przemysłową, kupowanymi na metry i na wagę. Budowniczy projektował ceglane pudło, a potem przychodził sztukator i zgodnie z życzeniami właściciela oblepiał fasadę gipsowymi detalami. Całą tę konfekcję mocowano do ścian za pomocą metalowych sztyftów. Jeszcze dziś możemy je zobaczyć na tych elewacjach, które już po ostatniej wojnie zostały skute do gołej cegły. Szczególnie liczne są na Pradze, gdzie nawet najbardziej okazałe czynszówki uzyskiwały taki podejrzanej jakości wystrój. Zdumiewa jednak to, iż na niektórych elewacjach, na przykład przy ulicy Wileńskiej, trzyma się on nieźle po dziś dzień. Do naszych czasów przetrwało bardzo niewiele spośród najlepiej zaprojektowanych kamienic z końca XIX wieku, a i wśród nich do rzadkości należą takie o wystroju elewacji zachowanym w kompletnym stanie albo przynajmniej odtworzonym. Jedną z nich jest bardzo wiedeńska w charakterze neorenesansowa kamienica Łapińskich w Alejach Jerozolimskich, dzieło Witolda Lanciego z 1881 roku. Budowana w 1884 roku przez Józefa Husa kamienica pod Gryfami na Placu Trzech Krzyży to przykład luksusowej czynszówki neorenesansowej z odtworzonymi belwederkami, które nawiązują kształtem do zwieńczenia pałacyku w Królikarni.
Dom Ławrynowiczów w Alejach Ujazdowskich z 1893 roku został przez Józefa Piusa Dziekońskiego wykreowany w formach neogotyku weneckiego i doprawdy zdumiewa, iż bywa klasyfikowany jako przykład stylu narodowego. Przy ulicy Foksal przetrwała grupa kamienic, tak jak dom Ławrynowiczów, wyróżniających się barwną licówką ceramiczną. Taki rodzaj dekoracji był bardzo drogi, ale opłacalny w sytuacji, gdy po fali krytyki zmieniły się przepisy Towarzystwa Kredytowego Miejskiego. Przed końcem wieku zaczęło ono premiować wysoką jakość dekoracji, co przełożyło się na odrodzenie rzemiosła artystycznego, w tym kowalstwa, malarstwa i witrażownictwa. Czynszówki, utrzymane w formach eklektyzmu i neobaroku, dysponowały olbrzymimi apartamentami, które należały do najdroższych w mieście. Ich wnętrza ozdobiono nie tylko sztukateriami i boazeriami, ale też licznymi polichromiami. Dom hrabiego Rodryga Mroczkowskiego przy ulicy Mokotowskiej, zbudowany w 1902 roku, znamionuje schyłek epoki eklektyzmu w warszawskiej architekturze. Bujny wystrój fasady został skomponowany w dość osobliwy sposób, dzięki przeskalowaniu niektórych elementów i zaskakującemu ich zestawieniu, na przykład kolumny z konsolą jako jej podstawą. Narodowym akcentem są figury atlantów w strojach ludowych, krakowiaka i górala. Już w tym samym roku został w Warszawie zainaugurowany zupełnie nowy styl, na miarę nowego wieku, który miał się przeciwstawić wszechwładnemu dotąd historyzmowi.